Chodź, idziemy? Chodź tutaj. Tu musisz dać bilet. Daj tu bilet. No. Chodź, idziemy. Stop, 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 Kasper. Stop tutaj, czekamy i chodź do środka. Idziemy. No i hop, no hop. Podoba ci się? Widzisz wszystko, czy chcesz sobie tu siadnąć? Chcesz sobie tu siadnąć?
Tak.
To chodź. Chodź, daj rączkę. Nie bój się, chodź. Gdzie dziura? Chcesz sobie tu siadnąć i oglądać Innsbruck? Chodź, daj rączkę. Nie bój się, trzymam cię. Tu mam coś siadnąć? Wycieczka tata i synuś na Patscherkofel, idziemy na dół. Mama sobie trochę odpocznie od nas. Przede wszystkim od Kacperka. <laughs> Przywitasz się? Przywitasz się? Powiesz cześć?
Cześć.
No. <laughs> Zobacz. I taki mamy widok tutaj. Jedziemy do góry kolejką. Eleganckie widoki.
No. Fajnie? Kogo my tu mamy? Przywitasz się? Powiesz hej do kamery? Tutaj popatrzysz się do mnie? Tutaj do mnie zobacz. Kamera cię nagrywa. Tu zobacz. Popatrzcie do mnie. Jesteśmy w kolejce i ciągle nie jesteśmy. Teraz nie było przesiadki, tylko idziemy dalej. Tam z tyłu była stacja środkowa. No, a my jedziemy dalej. Kupiliśmy bilet tylko do góry, więc będziemy schodzić na dół. Myślę, że za 6 godzin, czyli jest teraz trzecia, czyli 21 powinniśmy być w domu. Już jesteśmy prawie u samej góry. Co tu dodać, czy tam ująć, nie? Trzeba sobie przyjechać do Innsbrucka, nawet Polacy byli na dole z dzieckiem, no i co? No i chyba już wrócili z góry, tam kupowali jakieś rzeczy. A my dopiero wyjeżdżamy, nie? Z tego przez to, że jest taka ładna pogoda, to widzicie, żadnej chmurki na niebie. Możemy nawet o 15 tutaj sobie, no po prostu zacząć iść na dół, nie? Bo normalnie mogłaby być burza, ale z racji tego, że właśnie nie ma burzy, jest taka piękna pogoda, to nie musimy w ogóle, że tak powiem, się o to martwić. Z Kacperuś my będziemy wysiadać. Chodź. No. Chodź. Hopa. Super. I chodź, idziemy dalej.
Tato.
Co? No to już jedzie na dół, a my idziemy do góry. Chodź. Hopa.
Tato.
Co? My już nie jedziemy dalej, chodź. Zaraz pójdziemy dalej, chodź, daj rączkę. Już cię wezmę, tylko musimy iść na chwilę. Wiesz? Chodź.
Hopa. Tu chcesz iść czy z drugą stronę? Tak, kiedyś tu byłeś i płakałeś. Idziemy na jedzonko? Chcesz na barana?
Banan.
Chodź, to cię wezmę do ten i będziemy szli sobie, tak? Chodź tutaj.
Tato.
Co?
O.
Chodź. A co, siadnij tu? Nie, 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 kamerki nie ruszaj. Chodź. Ej, nie rusz, rzucaj w kamerkę. Kacper. Chcesz się napić wody? Mam dla ciebie czekoladkę. Wziąłem dla Kacperusia. Ej, nie ruszaj. Ej, bo po dupie to ci dam. Zobacz, co ci wziąłem. Mam banana. Chcesz banana? A czekoladkę chcesz? Chcesz?
Tak.
Co powiesz kamerce?
Papa.
<laughs> Jakie papa? Co powiesz?
Tati.
Nie no, kamerce nie mówi się dzięki. Chcesz się napić?
Su. Su.
No, soczek. Więc my idziemy dalej. Tak, Kacperek? Idziemy dalej? Pomachasz wszystkim? A tu się popatrz, Kacperek. Tu się popatrz. I kogo pozdrawiasz? Mamę?
Tati. Mamy.
I kogo jeszcze? Ciocię Madzie?
Ta.
Kogo jeszcze?
Dadu.
Kogo?
Babę.
Babę i kogo jeszcze? No, to się mówi. Nie, nie, to nie słucha się. To się mówi tutaj. Kogo jeszcze?
Mamy.
Tak, mamę i kogo jeszcze?
Dadu.
A wujka?
Bia.
A jak ma na imię wujek?
Shimmy.
Fabian. <laughs> Tak? A pozdrawiasz Lajtiego?
Daddy.
No, Lajti pozdrawia Lajtiego, więc tak.
Kaka.
No, pan szefu chce zjechać na zjeżdżalni, tak? Chcesz czekoladkę jeszcze? Tak?
K.
Bardzo?
B E.
A to musimy pierw iść trochę, pójdziemy trochę na dół, ok? I potem dam ci czekoladkę. Ok? Ok? Idziemy teraz w dół. Właśnie załadowałem Kacperka. Po tym jak czekoladkę sobie zjadł. I jedziemy do domu. W takim oto plecaku. No. Schodzić na dół będziemy pewnie koło... Nie chcę tu skłamać, ale myślę, że 5 godzin będziemy schodzić. Czyli do 20:30, bo mamy 3:30 teraz. Tak. Mamy pićko, mamy czekoladkę. Tak, mamy czekoladkę? Mamy czy nie mamy?
T.
No. Mamy banana? Mamy czy nie mamy?
U.
Mamy wodę z sokiem, tak?
Dania.
No, idziemy do domu, tak?
Mama.
Co mama?
Damu, mama.
No do domu.
Nani.
No. Megi, tak jest Megi w domu. Idziemy, tak? Ty i ja, kiedyś sobie obejrzysz, jak będziesz duży.
Ye ye pipi.
Kacperek. Co, Pipi?
Ye ye.
Patrz, Kacperek, jak kiedyś będziesz duży, zobacz tutaj. Jak kiedyś będziesz duży, chłopczyk, to sobie obejrzysz, jak szłeś z tatą, tak? Jak cię tata niósł na plecach, tak? A tutaj na brzuchu ma pićko. Jakby się chciało, zachciało. Jedyne, czego nie mamy, to nie mamy pampersa, tak? Ale Kacperek ma jednego na sobie. Teraz uczymy Kacperka sikać na nocniczku. Głównie mama jest zmotywowana, żeby Kacperek na nocniczku sikał, bo go tak to do przedszkola nie przyjmą. Tak, Kacperek? Ale fajnie, bo ty jesteś chłopak, który lubi się bawić, nie? To co ja się nie lubiłem w przedszkolu bawić. Byłem, bo musiałem. A z Kacperkiem zobaczymy, tak, Kacperek? No i teraz idziemy do domu, tak?
Woda.
Tak, woda, pokażemy tu.
Tu mamy wodę i idziemy sobie do domu.
Tu woda, tu,
Tak jest. Tu też jest woda na dole. I tam jest woda.
tam.
No, tam jest jakaś studnia nawet.
Woda, tu,
Wszędzie woda, wszędzie.
tam, tam woda. O, koka,
Pięknie, pięknie.
tu koka.
No, to jest jakiś wyciąg mniejszy. Możliwe, że na ten mniejszy wyciąg. Tak czy nie? No. Pięknie. No i super mamy.
Mówią mi, że przesadzam, że to głupia sprawa, że czekolada nie rozwiąże świata. Ale kiedy dzień się wali, noc mnie dusi, daj mi kostkę, bo inaczej serce ruszy. Czekolada w mojej duszy, gorzka, mleczna, co poruszy. Daj mi czekoladę, bo bez czekolady żyć nie mogę. Daj mi czekoladę, każda kostka jest jak ogień. Daj mi czekoladę, bo bez niej świat jest chłodny. Mówią mi, że to obsesja, że to grzech, ale ja nie umiem żyć bez tego, wiesz. Czuję, jak kakao płynie w mojej krwi, to jedyne, co mnie budzi, kiedy świat się śpi. Czekolada w mojej duszy, gorzka, mleczna, co poruszy.
Pierwsza przerwa. Chciałem poprawić Kacperkowi ten plecak, bo zasnął i mnie bił głową w moją głowę, więc zatrzymaliśmy się, zjedliśmy coś. Idziemy dalej, tak? Ej! Nie robimy tak! Bo zepsujesz kamerkę. Pan się obraził teraz na mnie, tak? Tak się właśnie Kacperek obraża, patrzy się potem jednym okiem. Czy pan chce czekoladkę? Nie chce czekoladki? <laughs> Taki jest. Obrażony, obrażony, a potem jak przychodzi co czego, to wszystko chce. Dobra. My idziemy dalej. Pierwsza przerwa za nami. Tak, panie szefie?
Nie.
Jadłeś czekoladkę?
A ja.
A banana?
Bana.
Jadłeś? Tak czy nie? Powiedz wszystkim papa.
Papa.
No. Idziemy dalej. Trzymajcie się i cześć.
Sześć. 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 Tam,
No, autko tu jechało.
tam,
No, tam jechało na dole. A my zmierzamy dalej.
tam,
Kacperek chciał iść na nóżkach, więc idzie.
tam,
To jak najbardziej lubi kolejkę górską. Prawda? No.
Kani, broda,
Jest tak ładnie, że nie można było być cały czas. Mam nadzieję, że mama zrobi coś dobrego do jedzenia.
du,
Oj tak.
tam,
Szliśmy właśnie, kurczę. Mieliśmy dojść do Igls, a doszliśmy do...
Tu, tu, tu autobus.
Doszliśmy tu. Cześć, Tana Kambrena, no to Igls musi być tutaj.
Tato, tata, tata,
Cio?
tata,
Coś, kurde, się nie nam poszło tak, jak powinno iść.
T,
Nie, to w ogóle jest zły kierunek. Dorf, jesteśmy w jakimś Dorf, alta. Zobaczymy zaraz, alta. Tu jest Innsbruck. Oh my god. Dobra, to tym pojedziemy.
Aki,
Możemy tym dojechać, Kacperku, do Innsbrucka, więc zaraz zobaczymy na nasz bilet i będziemy jechać.
aki, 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 aki,
Gdzie? No, jest która?
aki, aki, aki,
18. Kurde, 5 minut temu nam odjechał. Jest dopiero 55. Albo 6, 5, 6. Ta, dopiero za 25 minut jeszcze jakaś jedyneczka. Tu jedzie do Hauptbahnhofu.
Ban,
Autobus.
ban,
Nie, ban, autobus. Idziemy?
tu,
No, jedziemy? Chcesz jechać?
ten, ten autobus,
Tym musimy jechać. 22 minuty jedzie stąd.
bo, pi,
Tak się chyba opłaca. Jesteśmy już w autobusie z Kacperkiem, tak?
lo, ye,
Nächster Halt: Patsch-Goldbichl.
mo, nai,
Mol był? Udało się nam do busa jechać, tak? Mamy bus. Dobrze, to ma kartę, bo tak to byśmy musieli zapłacić pewnie 6 euro stąd.
akba, go,
No, czerwone, tak? To znaczy, że mało baterii jest.
akba,
Widzisz, to teraz tutaj jesteśmy.
ha,
Skręcamy, no. Widziałeś? Bo autobus jak szybko przejechał.
ti, h, T, H, T, No.